Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, sia lodato Gesù Cristo, po polsku i w języku włoskim. Kochani moi, od dzisiaj rozpocząłem, jak wiecie, terapię ze względu na te choroby przewlekłe, które są po wizycie dziś rannej, lekarskiej, no i kolejne też wskazania. <laughs> Dostałem już całą listę tych zabiegów, które będą trwały. Cieszę się, że przynajmniej zostałem dopuszczony. Pani doktor mówiła, że jeżeli ciśnienie byłoby nadciśnienie, a to jest u mnie, to nawet bym nie mógł być dopuszczony do tych wszystkich zabiegów. No ale Bogu dziękuję, że rozpocząłem te zabiegi. Robię to wideo, abyś wam po prostu ukazać, że przede wszystkim no ważne jest, żebyśmy co jakiś czas zadbali o swoje zdrowie. Sam mówię, że człowiek troszkę nadwyręża przez, przez wielość różnych zajęć, które sam tak sobie nieraz układam, te wszystkie podróże, ale przynajmniej teraz ten czas, żeby się zatrzymać, dlatego te msze święte, które będę sprawował i dzisiaj już o dziewiętnastej trzydzieści Was zapraszam, będą właśnie tutaj z tego miejsca, tutaj właśnie w tym Centrum Rehabilitacji Medycznej, gdzie się zatrzymałem. No przede wszystkim to sprawy związane właśnie też i z kwestią przemiany materii, nie tylko, ale, ale również i te wszystkie leki, które człowiek zabiera, bierze, bo ich jest trochę w ciągu dnia. No one zawsze, jak u was, wpływają też na, na złą przemianę na materii. Człowiek, pomimo że, że nie spożywa wiele posiłków, a jednak mimo wszystko stres i to wszystko sprawia, że no, tyje gdzieś i musi na nowo wracać do tej wagi. Dlatego proszę, aby nigdy nie wydawać opinii. I tak proszę jako ksiądz o innych, których widzimy, że ktoś no, jest no, otyły, że od razu musi to być związane z tym, że bardzo dużo je. Jak wiele ludzi krzywdzi innych przez to. Dlatego, dlatego też mówię o tym. No i za chwilę też pokażę właśnie, o tutaj zaczęło się, widzicie, na moich rękach. Przede wszystkim to jest na moich rękach, rany na moim ciele. To wszystko nie po to, żeby wzbudzać u was jakąś litość, czy jakieś, ale o tym, by powiedzieć, że nie tylko, ale i na plecach. No za chwilę może pokażę wam, zresztą na zdjęciu wam pokażę, Też może to, co jest na plecach, nie umiem sobie sam zrobić, no ale, ale przynajmniej obniżę. Zobaczcie, kochani moi, jak to wygląda też na plecach u mnie rany. Zobaczcie, które są oto, o tutaj. Widać teraz chyba lepiej. No ale nie tylko, kochani moi, bo, bo te wszystkie schorzenia. I bardzo dziękuję tym, którzy pomogli mi, bym na nowo mógł coś ze swoim zdrowiem robić, bo mówią, że jesteś nam jeszcze, Ojcze, potrzebny. Dziękuję Wam za to i, i błogosławię Wam. Dlatego, kochani moi, niech to słowo u początków tego czasu tutaj, który mam spędzać, niech będzie też jakby zachętą dla wszystkich, aby, aby również też zadbać co jakiś czas o swoje zdrowie, żebyście, no oczywiście dzisiaj na N F Z, jak to ciężko jest, słuchajcie, boli mnie bark tutaj od naprawdę kilku tygodni i zrobione zosta-, zostało U S G tutaj dokładne, wychodzi, że jest również i tam jakiś stan zapalny, a dopiero do lekarza skierowanie jest wiele tygodni później, gdzie trzeba byłoby już zastosować jakąś terapię. Dobrze, że tu się znalazłem i dzisiaj pani doktor również na to przepisała zabiegi. Więc, kochani moi, jestem dzisiaj po pierwszych już zabiegach, po tym wszystkim dziękuję za wszystko i z serca błogosławię, chociaż tęsknię za Florencją koło Iłży. Tam proszę przede wszystkim ich, którzy tam pozostają, by wspierali mnie i was w domach modlitwy świętego Szarbela, bo to jedną część człowiek podkuruje, są kolejne i tak, no po prostu boję się powiedzieć, że to wiek, ale myślę, że troszkę nadwyrężyłem swoje, swoje zdrowie w całej tej misji ewangelizacji, ale z wielką radością i to czynić pragnę, no ale trzeba się tak zatrzymać na jakiś czas. Widzimy, moi drodzy, to wszystko trzeba być w mniejszym stresie, mówią wszyscy. No ale kiedy patrzymy na to wszystko, co dzieje się w kraju, kiedy widzimy to wszystko, co, co się dzieje, widzimy, że jesteśmy w ogromnym niebezpieczeństwie wszyscy. I dlatego to nie wpływa na zdrowie nas. Na, to nie tylko są konsekwencje polityczne, nie tylko te, które widzimy, ale, ale wpływa na każdego z nas. Te wszystkie podziały, to wszystko, więc powierzam raz jeszcze wszystkich Matce Najświętszej, by przedstawiała nasze te intencje Panu Jezusowi. No i o dziewiętnastej trzydzieści msza święta, one są, będą recytowane, ponieważ tu, gdzie przebywam, też są niektórzy ze schorzeniami, którzy no, potrzebują ciszy, więc nie mogę nawet śpiewów, tak mi powiedziano, no ale na tę mszę święte o dziewiętnastej trzydzieści zapraszam, chyba że w któryś dzień mi jeszcze będę musiał wcześniej być na zabiegach, będzie msza święta wtedy o godzinie siódmej rano. Z serca Wam błogosławię, niech to błogosławieństwo spocznie na Was, zwłaszcza na chorych, cierpiących, na tymi, którzy właśnie czekają też na, na diagnozę własnej choroby. Dlatego tak bardzo ważnym dla mnie byłoby, aby właśnie też we Florencji koło Jórzy stworzyć takie centrum pomocy chorym, tym najbiedniejszym, tym, który, których nie stać. I o to proszę cały czas Pana Jezusa, Matkę Najświętszą, no i patrona świętego Szarbela, który wybrał to miejsce tam w Florencji koło Jórzy. Niech Wam Bóg błogosławi na cały dzień i teraz w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Wam Boże.